No, coś z klaunem to jest. Nigdy nie zostawiajcie sami w domu. Maja.
Gdy to się wydarzyło, miałam
Maja fajniejsza jest. Ole, dziwna grafika, jak z Painta trochę. Ale z klaunem może być ciekawe, tak myślę. Uuu.
13 lat. Moi rodzice wyjechali w sprawach biznesowych, a ja musiałam zostać w domu sama. Tata zostawił mi swoją kartę, żebym mogła sobie zamówić coś do jedzenia.
Co to jest? Pizza z tynkiem do ścian, chłopie, z cementem? <laughs> No kurde, bez przesady.
Nie ukrywam, że całkiem mi się to podobało. Nie bałam się, bo zostawałam już sama wiele razy. Poza tym wyjechali tylko na 3 dni. Było to w czasach, gdy popularne były pranki z klaunami. Dochodziło wtedy do wielu nadużyć, ale nigdy nie zdarzyło się to w mojej okolicy.
No, w mojej już się zdarzyło, <laughs> klaun z Koszalina.
Mimo że mieliśmy płot, przez który łatwo byłoby przeskoczyć, nie przejmowaliśmy się tym, ponieważ żyliśmy w dzielnicy, która była uznawana za bardzo bezpieczną. Było około godziny 18.
Zawsze tak mówią, nie? Zawsze tak mówią potem.
Na dworze robiło się już ciemno. Z tyłu domu mieliśmy oszklony taras, tak zwany ogród zimowy, który wychodził prosto na podwórko. Drzwi do niego znajdowały się zaraz obok kuchni.
Oranżerię.
Zgłodniałam, więc wzięłam jakieś przekąski z lodówki i wróciłam do oglądania telewizji w salonie.
Te jedzenie jej to nie wygląda najsmaczniej, co nie?
Szklany dach głośno dudnił, gdy krople na niego spadały. Tego dnia na zewnątrz potężnie lało, więc było niesamowicie głośno.
Fajny dźwięk. Ale to musi być fajne w takiej szklarni sobie słuchać takiej wychillującej ciebie muzyki, nie? I pada deszcz, ale to musi być taki vibe. Ja bym się bał mieszkać w domku jednorodzinnym, tak szczerze. Dlatego wolę w bloku.
Właściwie to momentami nie było słychać nic oprócz deszczu uderzającego o szyby. Niedługo później byłam już dość śpiąca. Stwierdziłam, że pójdę do mojego pokoju i położę się już. Wzięłam telefon i miałam przeglądać social media, ale nagle usłyszałam potężny huk na parterze.
O. I nie zdążyła dać mi suba na kanale, no to widzę, <laughs> wiesz, to nie wiesz.
Przeszły mnie ciarki. Byłam przerażona, ale postanowiłam zejść i to sprawdzić. Myślałam, że to pewnie nic takiego. Zeszłam do połowy schodów i spojrzałam w głąb korytarza. Było niesamowicie ciemno, ale wiedziałam, że ktoś tam stał. Ujrzałam tył sylwetki.
Nie.
Szybko wróciłam do mojego pokoju, próbując nie wydać żadnego dźwięku. Słyszałam, jak ktoś chodzi po salonie.
I co, zgadujemy? Myślisz, że zadzwoni na policję? Bo znając tę historię, wydaje mi się, że może na przykład zadzwonić do rodziców. Ale oni, nie, oni są na wyjeździe. Nie, to może pójdzie po rozum do głowy i zadzwoni na policję. Obstawiam, że, no miejmy nadzieję.
Natychmiast zadzwoniłam na policję i wyszeptałam do operatora, że potrzebuję jak najszybciej pomocy.
Mamy to!
Jak na złość zaczęło kręcić mnie w nosie i nagle kichnęłam.
Mądra! O nie.
Spanikowałam i momentalnie wybiegłam z pokoju do łazienki.
Alergia, nie? Też mam alergię.
To było jedyne pomieszczenie z zamkiem. Zamykając się w niej, słyszałam, jak włamywacz wbiegał po schodach na górę.
O, wow.
Ledwo powstrzymywałam się od płaczu. Mężczyzna próbował się dostać do środka, szarpiąc za klamkę. Moja łazienka ma małą, zamgloną szybę, ale nawet przez nią byłam w stanie coś zobaczyć. Wyjrzałam więc ostrożnie na tego kogoś, kto był po drugiej stronie. To był klaun. Miał zielone włosy i brakowało mu nosa.
Chłopie.
Nosił bardzo dziwne ubrania, a w dłoni trzymał ogromny nóż.
Kurwa, to maczeta!
Nie miałam wyboru. Wskoczyłam na wannę, otworzyłam okno i wyskoczyłam na zewnątrz.
No way.
Poślizgnęłam się na szybie i spadłam
<laughs> Co to za dźwięk? To kurwa. Nie, no taki vibe zbudowali. Nabudowali takiego vibe'u, chłopie, do tego. Już wyszła, już uciekła, poślizgnęła się, nie. I wiesz, i nagle ten dźwięk. No chłopie, no przecież to tak zrujnowało ten vibe.
z dachu. Adrenalina i strach zamaskowały ból. Gdy już miałam przeskakiwać przez płot, usłyszałam policyjne syreny.
Knife.
Funkcjonariusze weszli do naszego domu i aresztowali klauna. Gdy przechodzili obok mnie, byłam przerażona, a całe moje ciało się trzęsło.
Knife.
Ale byłam szczęśliwa, że to już się skończyło. Policja skontaktowała się z moimi rodzicami, a ci wrócili najszybciej, jak tylko mogli.
No. Ty, no i to jest historia. Zadziała się tak, jakby się mogła zadziać naprawdę. No zadzwoniła na policję, policja przyjechała, aresztowała typa. Nic więcej.
Kiedy wrócili, wiedziałam, że jestem już bezpieczna.
Bardzo fajne.
Od tamtego czasu już nigdy nie zostawiali mnie samej w domu.
No.
A ten klaun został w więzieniu na kilka lat za straszenie dzieci i możliwe morderstwo.
No raczej chyba za włamanie powinien, bo on w sumie się włamał, nie? Ja możliwe, no. Ale no generalnie taka historia słaba jest, to generalnie trochę była słaba, ale no była taka realistyczna, nie? No ale była taka pointless, taka bez sensu, nie? Że jakby coś, że ona nie miała za bardzo jakiegoś takiego wątku ciekawego, że po prostu słyszała, że są klauny, rodzice ją zostawili, tak, przyszedł klaun, włamywacz, ona zadzwoniła na policję w sumie, oni przyszli i aresztowali go i w sumie to nic się nie stało i ją nie zostawiałem samej, no takie pointless to jest, nie? Takie bez żadnego większego, gdzieś tam głębszego sensu, nie? Ale no okej.